Może. Nie, nie.
A!
Tu, to. Ale daj mi palce. O, ja mam tych. Nie mam o tak.
Jaki pan?
Czekaj.
Nie dasz rady.
Ja się podnieść tu. O! No podnieś się.
O, gnój.
A mogę stanąć?
A tu? O ja pierdzielę, to jest... Nie, nie, źle mam nogę. Że miałem prosto.
No wyciągaj ją!
No co nie mogę?
Ej, Marcin, a my
To jest do operowania. Ja tu trzymam tancerza na rękach tej i jeszcze mam nogę prostować, to jest bez przesady. O, śmieszną.
A jakbym ci po prostu stanął na rękę.
Ty na rękach?
Nie dałbyś rady, nie?
No, ile ważysz?
Ej, ale mam fajny
I są ty.
No, chyba bym dał chyba radę.
filmik.
To żeby było może, nie wiem. Ale to musiało czekać. O, zrób tak, że mógł cię podnieść. Czekaj, nie no tak, jak jesteś, to się nie podniosę. Trzeba mi tak ściągnąć, o.
A teraz staniesz?
Ale gnój. Ja pierdzielę!
Ja pierdzielę.
To nie jest dobry pomysł.
Nie.
Zrobiłeś się?
Kręcisz?
Tak? Kręcisz cały czas?
No.
Już woda mi się wzięła.
No. A drugi operator co?
To ja będę kręcić, ty rób ten, zdjęcia.
Ja już mam trochę.
Raz.